Od przyszłego roku po urodzeniu jednego dziecka będzie przysługiwało 26 tygodni, czyli pół roku urlopu macierzyńskiego.
Nie. W przypadku urlopu macierzyńskiego istnieje możliwość skorzystania z tego uprawnienia przez ojca dziecka. W tym przypadku po wykorzystaniu przez matkę 14 tygodni urlopu macierzyńskiego może ona się zrzec u pracodawcy tego urlopu macierzyńskiego i w tym wypadku ojciec, przedstawiając rezygnację żony z korzystania z urlopu macierzyńskiego u jej pracodawcy, może przejść na ten urlop macierzyński i korzystać z niego od 14 tygodnia i może również wykorzystać on dodatkowy urlop macierzyński. W przypadku skorzystania z urlopu macierzyńskiego zarówno przez matkę, jak i ojca dziecka przysługuje tym pracownikom zasiłek macierzyński, który jest w wysokości 100% wynagrodzenia miesięcznego pracownika oraz w tym czasie, co warto podkreślić, pracownicy nabywają prawa do urlopu wypoczynkowego, co nie ma miejsca w przypadku urlopu wychowawczego.
Co ważne, od dnia złożenia przez pracownika wniosku o udzielenie urlopu wychowawczego aż do dnia jego zakończenia pracodawca nie może wypowiedzieć ani rozwiązać umowy o pracę. Jest to możliwe jedynie w wypadku ogłoszenia upadłości zakładu pracy, jeśli odbywają się zwolnienia grupowe, miejsce pracy jest likwidowane lub gdy zachodzą przyczyny uzasadniające zwolnienie z winy pracownika. W innych przypadkach rodzice wychowujący małe dziecko są więc chronieni przed zwolnieniem. A co zrobić, gdy dziecko lub mama zachorują? Kontynuować urlop macierzyński czy pójść na zwolnienie lekarskie? Odpowiada Marek Choczaj.
Istnieją możliwości przerwania urlopu macierzyńskiego. W pierwszym wypadku jest to w sytuacji, gdy dziecko wymaga hospitalizacji. W tym momencie matka dziecka zgłasza taką sytuację u pracodawcy, przerywa swój urlop macierzyński, z tym, że muszą zaistnieć łącznie dwie przesłanki, czyli tak jak już wcześniej powiedziałem, sytuacja hospitalizacji dziecka oraz to, że matka wykorzystała co najmniej 8 tygodni urlopu macierzyńskiego. Drugą sytuacją, w której pracownica może przerwać urlop macierzyński, jest jej stan zdrowia, który nie pozwala na opiekę nad dzieckiem. W tym przypadku, jeżeli ona samodzielnie nie może sprawować takiej opieki, urlop jest przerwany i w tej sytuacji ten urlop macierzyński wykorzystuje ojciec dziecka. I to jest jedyna możliwość w przypadku przerwania urlopu macierzyńskiego ze względu na stan zdrowia pracownicy.